Dzień dobry, policja. Witamy z takiej pięknej działki. <laughs> Zobaczymy, kto tu mieszka. Dzień dobry, policja.
No strasznie nie otworzy.
Napierdalać.
O, <laughs> dobry, dobry.
Dobry. Wiedziałem, że tak będzie.
Jakoś noga.
<laughs> Suszenie gumowców na szybko.
Opalarką.
O, tak. Niby zapomniała kaj, ale prawdopodobnie...
No nie wiem. On umarł, kurwa.
Zaczynamy. Siema, kolego.
Czyli straci kurwa pamięć i on nawet nie wie, czy do roboty idzie.
Siema, siema, siema. Dawno nas nie było.
No.
Proszę bardzo, tu masz fajne pudełeczko.
Cud kurwa chłopie taki.
Dziękuję bardzo.
<laughs> O.
A pudełeczko fajne.
Misiu. Ten. I on zapomniał całkowicie, czy on ma iść do roboty, czy nie.
Siema.
Siema, siema. Teraz myślę, będzie petarda, bo to jest wykopane głęboko.
Petardinio. Tu kręcimy. To jest podciepnięte, kurwa, opie.
Coś okrągłego. Na pewno nie podrzucone, tylko nie wiadomo co.
Ja. O, fajnie, fajnie, fajnie.
Mm.
Ja mówię.
Zarośnięte. Kręcisz ją? Jo, kręcimy. Wyczyścimy i się zaraz włączymy. Co to jest? Wy się cieszycie, a my tu kopiemy.
Nie
Wyczyszczone to jest złotówa, czterdziesty dziewiąty.
A nie kopiejki.
Mm.
Pozdrowienia dla tego Antoniego Piętkiewicza.
<laughs> O.
Jadymy.
To teraz na żywo kręcimy, to? Co tu wyjdzie? Na pewno nie to. Następny kopię. Kopko, bo ja nie mogę się schylać. O! Jeszcze głębiej, ja?
Mhm.
Będzie, nie będzie. Podkowa. Bagnet.
Paknę tu.
A. O kurwa. I co to jest?
Kryształowy winiar.
Jakiś...
Na pieronie.
Idziemy do następnego. A to jakiś chyba dzwonek z rowera, bo co?
Kugel.
Kugel. Jest kugel. Kugel jest.
Nie wiem.
Kugel.
Obergefreiter.
<laughs>
Co ty do mnie gadasz?
Kulka no.
Kulka. Das ist Kulka, ja.
No i jednak to jest dzwonek.
Ej, muszę.
Ja bym gadali, kurwa. I kugel. No.
Hmm.
<laughs> Mario, co tam masz?
Ja? Wiesz co?
No.
Chęci.
Mm.
Czekaj, czekaj, bo to jest coś innego.
To jest dzwonek pewnie z jakiegoś niemieckiego farada.
No. Zobacz, jaki elegancki, fajny, kurde. Mm.
Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo. Co tam mamy?
Od rowera. Od hamulca zaczep, nie?
Mm.
Ja, bo to jest to, co za beczka. No.
Tu masz prezent od kolegów.
Nie ma wzorów. Nie ma wzornictwa.
Mm.
Od maszyny rolniczej. Nie, to jest do tego. Z busztu.
To jest tego z pieca, ruszt, ja.
Róż. Róż. Kawałki garka.
Mm.
King of Night.
I puszka.
dwadzieścia groszy i jedną obrączkę chyba.
<laughs>
O, pięćdziesiąt groszy. Gdzieś tą obrączkę, żebym wypierniczył.
dwadzieścia groszy fajnie, nie?
Jaka broń?
Jakieś pstro.
A to?
Nie wiem co to jest. Jakaś zabijka.
Hmm, pierścionek.
No ja, z oczkiem.
<laughs> Mm.
Tylko się urwał. Rozmiar regulowany. Gdzieś była ta, ale nie wiem gdzie.
Mm.
Wypadła chyba.
Dziki ryją i też tam mają.
Co?
Co tam macie, panie? O kurde.
Pokrewka.
Jakiś dekiel, nie?
Jo.
Z tego szpitala pewnie, kurde.
To jest... To jest kołpak z tego.
<laughs> <laughs> Kołpak z Mercedesa pewnie, ja.
Kołpak. Ja, to.
Dzisiaj dzień taki, się nie chce nagrywać. Hello, hello! Ale wylazła jakaś dziesiątka. Wcześniej wyszedł guzik, groszek. Także coś tam wychodzi, jakieś tam monetki, P R L, badziewia. Zobaczymy, co tam koledzy pokażą, co tam wyciągli. I będzie okej, o, ho, ho. Dziku największy chodzi i macha, kurde, ja. Coś tam wykopali, to mają, nie? Co tam macie, panie?
Dużo złomu, łuseczków
O, złomy, o,
i łuseczków.
o, kawałek łuski, no. Ale tyle.
No. A to żeś pokazywał, nie?
I przegląd.
O, jaki przegląd. To żeś pokazywał, czy nie?
Hmm. Nic mi nie pokazywało już.
Nie?
<laughs> A, ale też fajne, no? Nie wiadomo, co to jest, nie?
Jakaś szkoła przemysłowa chyba.
Ale też się, też się to rozwaliło na pół.
Czekaj, złożymy to ładnie. To jakby było fałka i głowa od orła.
Ja. Jest tu jakby orzeł, nie?
Tak.
P S P.
No. Tu jest ogon, skrzydła i głowa nad eską.
P S P. Powszechna Szkoła Państwowa?
Przemysłowa.
Może być, nie?
Bo jest te ząbki są koło.
Ja.
Nie?
A tam jeszcze co tam?
Resztki zapalniczki, trochę feningów, jeden, dwa.
No, no ale jest.
A to jest kopiejka, bo jest, bo jest kółko.
Kopiejka. Ale to nie jest podłożone, nie?
Nie, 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 nie mamy takich.
Nie. <laughs> My nie mamy podłożonych, kurwa.
Wolimy mieć zgnite niż piękne.
Jasne, kurwa. Ale jest kopiejka fajna.
No i jedynki Adolfowe.
I zapalniczka stara.
Resztka.
O. My tu nie podkładamy, my tu, kurde.
Szukamy, co się znajdzie.
Jasne. Halo, halo! Poginęli koledzy, kurde.
Dzika.
I jest dziku. <laughs> U mnie nic nie było. Drucik. Ale tam coś jest. Z tej dziury.
Prusak koronny.
O kurde, no.
Wyszedł sobie.
Fajny guziczek pruski.
Trochę głęboko mu się weszło.
No. Głęboko był. Fajne tereny.
Grzybów nie ma, ale fanty są.
Stare pola. Stare pola.
Stare pola musiały być.
Hmm. Stare pola, bo widać nierównomierny las posadzony.
No.
To to wojskowe tak?
Znaleźliśmy podkładkę z butów z jakimiś inicjałami.
Wojskowe takie robili? S J.
Ale tam jest więcej też napisane. To Darka pewnie będzie.
Numer. Na pewno.
Darek!
Twoje buty tu są.
Twoje buty tu są, kurde.
siedem siedem zero trzy cztery pięć cztery cztery.
Jo. No ale tu jest więcej to.
I D I N. D I N, D I N zazwyczaj był, nie wiem, żeby się nie pomylić, numer wojskowy.
Ja. Może być.
Zamówienia wojskowego, nie?
A kurde, ale tu jest. To jest życie.
Bo oni mieli jakiś ten właśnie
S J. Hmm?
numer zamówienia na przykład wojskowego.
No to kurde.
To były przeciwko haluksom. Takie wkładki.
Haluksy przeciw haluksom. <laughs>
Ciepły tam przy Darku.
Dzisiaj jakaś akcja. Nie wiadomo co. Ale dół wykopany. I coś tam leży. Co to leży? Jakiś hak z munduru. Jest jakiś haczyk. Nie wiadomo z czego. A tak to wcześniej wyszedł jakiś guzik. Groszek niemiecki. Ale to na podsumowaniu się pokażę. A tam chodzą, chodzą. Widzę jakieś dziki.
Ktoś kochał i zgubił.
Dołek wykopany, z dołka drucik, ale, ale serducho z drugiego dołka tamtego elegancko.
Jest serducho.
No.
I tak bije pod...
Wiara, nadzieja, miłość.
Tak.
O, kurde.
Miejmy nadzieję, że coś znajdziemy.
Jo.
Wierzymy w to, że na pewno.
<laughs>
Ale miłość mówi o tym, że nie. A miłość nam powiedziała, że go głowa boli. Nie?
Dzisiaj z rana była akcja Pandora. Policja pukała do drzwi. Teraz jakiś był wysoki sygnał. A ten wysoki sygnał to jakiś drucik. Ale Pandora była. Tak, dzisiaj koniec poszukiwań. Chłopaki się tam zbierają. Jeszcze zrobimy podsumowanie. Co komu wyszło. Hello! Hello! <laughs> Teraz podsumowanie robimy. Co komu powychodziło, to ci wyszło.
Opie.
Nic tak mi nie wyszło.
O, jak hopie, to już...
Co mu nie wyszło?
Ja.
Nic mi tak nie wyszło w życiu, jak kopie włosy z głowy.
No.
To nie jedne.
U mnie też coś wyszło.
Co ci?
O,
O, się stanąłem.
Hmm.
dziesięć fenigów Adolfinio.
Hmm.
Pikiel, element pikielhauby.
Z pikelhauby.
Co? O, jakie maszyny.
To jest z amunicji myśliwskiej.
Ja.
To jest, nie wiadomo.
To jest jakaś plomba czy coś, albo jak szczepionki były, nie?
Ja.
Z tej góry, wiesz co to takie.
Jakiś badziew.
Jo.
Złomu nie brałem.
A, jest, a jeszcze guzik tam masz, nie?
Ja mam serce.
O kurwa.
A guzik jeszcze mam, a jego mam, poczekaj, to już jeszcze mam guzik.
Jo. Mm, tam perła jakaś.
Serce. Tak, guzik pruski.
Perła, mm, guzik pruski,
O.
Jak lubisz to.
kurde.
Kopiejka
No.
No i ko kopiejki, no kurde, nie w tym rejonie kopiejki, Mario, kurde.
stara. No jest tu.
Czemu?
Ale ledwo co
<laughs>
No.
rozpoznawalna, widzisz? Tym rantem tylko możemy poznać.
Aha.
Errand.
Aha, no, no to, to, to cię tłumaczy, no.
No.
Znam jednego, co kopieki kupił w takich miejscach, że go boli.
No. <laughs>
Tam nawet ruskich nie było.
Powiedzcie mi, o co, o co chodzi z tymi kobietami, bo kurwa.
Ja.
Powiemy potem.
Powiemy ci, ale nie możemy tu teraz mówić,
Okej.
Nie na, na, na fonii.
nie? No.
Ale boimy się, że
No bo jest fajny guzik niemiecki,
A. Deine? Ja.
Groszek.
groszek z Wehrmachtu. O.
tu jeszcze by taki malutki guziczek był.
I tu jeszcze coś podrzucone.
I tak, podrzucone.
Dwa razy podrzucił, widziałem.
No, no, widzę.
Tak zrobił.
<laughs>
Ty nie mam nic.
Tak podrzucił dwa razy.
No ale jest, coś tu jest.
A.
No ale pochwal się, pięćdziesiąt groszy.
Zrobił hop, stop i było podrzucone.
No.
Każdy fan się liczy. No i jakiś dzwoneczek
Dzwoneczek, dzwoneczek.
prawosławny. A co to? A, to jakiś ten Wehrmachtinio. O, Adolfinio Wehrmachtinio.
Teraz ty się pochwal.
<laughs> Jo?
No.
Ja nie mam się czym.
Eine Finger.
Dobra.
O.
Ty, a ty nie masz czym, chłopie.
Otwieraj, bo ja nie mam jak otwierać.
Nie masz trzeciej ręki.
Ja nie mam trzeciej ręki. O, u mnie, u
Ado.
Ło.
mnie tyle powyłaziło.
Ado, nie ma czym.
No nie ma, bo to no takie badziewia,
Jasne.
Jeden złoty,
nie?
No jaki bar.
Pyryly.
Ja czterdziesty dziewiąty
Mercedes-Benz.
Mercedes. No.
No.
<laughs> A ty czterdziesty dziewiąty, nie?
A, pięćdziesiąt groszy.
<laughs> Ty czterdziesty dziewiąty.
czterdziesty dziewiąty.
<laughs> To chyba dziesięć, dziesięć fenigów.
dziesięć fenigów Weimar.
Ja.
czterdzieści dziewięć?
czterdziesty dziewiąty.
czterdzieści dziewięć. <laughs> Hmm. To jakiś hak mundurowy.
Hak mundurowy jakiś.
czterdzieści dziewięć.
czterdziesty dziewiąty. <laughs> Hmm.
Pozdrawiamy Antoniego Piętkiewicza.
Kurde, dobrze, że dzisiaj nie piłem, bo jakbym pił, to bym
Dwa grosze, czterdziesty dziewiąty i, i jeden, i jeden fenik.
mało nazbierał, nie? <laughs> Jeden fenig, dziewiąty.
czterdziesty dziewiąty.
Ja.
Tak,
<laughs> Wszystko czterdziesty dziewiąty, także jeden rocznik jest.
najlepsze, na, najlepszy jest
E, przyszli tu wszystko czterdzieści dziewięć.
Ja.
ten Mercedes, powiem ci.
<laughs> Mm. No i elegancko, no. I tyle. Mario, co tam robisz?
Przebiórkę.
Przebiera,
Kurde, a perła jeszcze ci tam została, także.
Walczy.
zmie, zmie, zmienia bieliznę.
Ja. To do następnego. Siema.
Siema.
<laughs>
Tak, Siemano.
Siemano.
Jadymy.